Detekcja kota, bip, bip, strzał. Mamy zatem pierwsze recenzje debiutującego Sniper Elite 5. Wszystko wskazuje na to, że nowa odsłona może trafić do worka z udanymi produkcjami, gdyż oceny wahają się od 7 do 9 ze znaczną przewagą ósemek. Chwali się duży nacisk na skradanie i eksplorację, ale już nie świetny wzrok przeciwników i krótką fabułę.
The motion capture artist. I served 24 years in the Parachute Regiment.
This is my realm.
I zapowiedziano For the King 2, sequel nietypowej produkcji łączącej elementy gier strategicznych, JRPG i rogalików, którą znamy z darmowego rozdawnictwa Epica. Gra ma ukazać się w przyszłym roku i początkowo tylko na PC, oferując to samo, tylko lepsze. Czteroosobowy koop w walce turowej. Nice.
They try to challenge me.
Zaczyna się nowy zwiastun Hogwarts Legacy, jest już dostępny i skupia się na imersyjnych funkcjach dostępnych na PS5 z kontrolerem DualSense. Opór pod opuszkami palców podczas rzucania zaklęć, haptyczne wibracje przedłużające różdżkę czy kolory świateł zależne od domów. Nie wiem jak wy, ja się jaram. Znów złe wieści napływają ze strony Blizzarda. Amerykańscy prokuratorzy poinformowali, że osoby zatrudnione w Activision miały usłyszeć groźby ze strony firmy. Na pracownikach wymuszano także dostosowywanie się do zasad dotyczących mediów społecznościowych, co było niezgodne z ich prawami. Firma nie odniosła się do oskarżeń.
That weren't present at launch, as well as extensive improvements and fixes.
No to co tam u Battlefielda? DICE poinformowało, że wraz z pierwszym sezonem otrzymamy nową mapę, specjalistę, bronie oraz pojazdy. Do tego poprawy animacji czy lokacji, a reakcje graczy są oczywiste. Twórcy wydali grę za szybko, a teraz sobie powoli ją kończą. Gra usługa bez stałego napływu zawartości słabo.
Producer Ryan MacArthur and creative director Lars Gustafsson.
Entrust its fate and the life of its leader to a man reborn as a machine.
Jaki jest wpływ kulturowy memów? Spory, jak się okazuje, prawie dziesięcioletnie Metal Gear Rising Revengence powraca z pulą graczy większą o 1000%. Na przestrzeni ostatniego roku średnia oscylowała od 300 do 800, ale od stycznia ruszyło to do średnio 2000. Innymi słowy, senator Silna Łapa oferuje ci pryncypałki. Co robisz? No i tyle, co tu jeszcze robisz? No już skończyliśmy. Hej.